15 lutego tego roku, jak już wspomniałem, jechałem z Radomska do Nowogardu i mniej więcej na wysokości Konina, generalnie kawałek za Koninem na autostradzie A2, przeleciał mi drogę jakiś taki dziwny, nazwę to spodkiem generalnie. Dosłownie taki sam jak pokazują na takich starych filmach, przed, znaczy taki jakiś pojazd, który był zrobiony w dość dziwny sposób, był ciemny, w kształcie takiego cygara. I to, co było charakterystyczne, to dookoła niego, zgodnie z ruchem wskazówek zegara, przekręcały się po prostu światła. Tak w kółko ruchem owalnym się pojawiały, główny kolor to był pomarańczowy. Praktycznie żywcem jak wyciągnięty z takiego starego filmu. No i też przeleciał i na tym się go nie skończyło. Był dość nisko i tak jakby lądował. To były takie główne rzeczy, które widziałem.
Proszę pana, jakiej wielkości był ten obiekt? Jeszcze raz niech pan powie i na jakiej wysokości i w jakiej odległości od pana?
To znaczy tak, takie moje wrażenie, wielkość autobusu, wielkość ciężarówki, coś takiego. Jeżeli chodzi o wysokość, to mogło być 20-30 metrów, może troszeczkę więcej, na kwestia tego, że byłem za kierownicą, więc też jeszcze prędkość jazdy wychodził w grę. Ale w każdym razie nie wysoko, bo go widziałem dość wyraźnie.
On przeleciał nad jezdnią, tak?
Przed samochodem, tak, nad jezdnią przed samochodem, <clears throat> nad jezdnią przed samochodem z północy na południe, bo akurat ta dwójka jest poprzek Polski, stąd kierunki akurat kojarzę.
Czy to był tuż przed pana samochodem?
Północ. To znaczy, wie pan co, przed moim samochodem, no nie no, kawałek przed moim, proszę wziąć pod uwagę, że to była autostrada, więc
Ja mówię, wie pan, w tym sensie, ja rozumiem, tylko że w tym sensie, że czy jeszcze byli inni użytkownicy drogi, czy jeszcze były jakieś inne samochody?
tak. Tak, było jeszcze kilka samochodów, bo wszyscy po prostu ostro hamowaliśmy. Kilka samochodów przede mną, które było na początku zaczęło hamować, to takie miałem wrażenie, jakby był jakiś wypadek przynajmniej, czy coś takiego, czy ktoś na drogę wszedł. Ale chyba to było kwestia związana z tym, że po prostu każdy, że kierowcy zauważyli tą samą rzecz. Tych osób mogło być, nie wiem, 5, 10, nie więcej, bo to był wieczór, 19, 20, bo nawet wyliczałem sobie dokładnie, kiedy to mogło być, z racji wyjazdu właśnie z Radomska, o której godzinie tam mogłem akurat przyjeżdżać.
Czy była jakakolwiek reakcja tych pozostałych kierowców?
Tak.
Czy oni się zatrzymali, wysiedli z samochodów?
Nie, nikt się nie zatrzymywał, wszyscy pojechaliśmy dalej prosto, ja zjechałem na stację Orlen, być może ktoś też zjechał na stację Orlen, bo akurat kawałek dalej była taka stacja. Zajęła mi droga, nie wiem, jakieś 3-4 minuty, żeby do stacji Orlenu dojechać.
Rozumiem, że nie było szansy żadnej na zrobienie zdjęcia czy filmu, bo to było zbyt, zbyt krótko.
No nie, no zbyt krótko. To prawda miałem aparat, ale w bagażniku, także Nie było takiej szansy.
Czy wyklucza pan wszelkiego rodzaju zidentyfikowane obiekty, czyli balon duży, samolot, motolotnia? No motolotnia może nie, bo to już za ciemno, tak?
Motolotnia na pewno nie. Znaczy, wie pan, to było za dużo na balon, bo w pierwszej kolejności myślałem, że pewnie jakiś balon, tak, że ktoś sobie zrobił takie dziwne coś, nawet kojarzę takie, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, ale z czasów II wojny światowej dość często się pokazuje takie maszyny, które latają, które są z dużym balonem u góry, prawda? I pod spodem są miejsca do siedzenia. Nie pamiętam, po prostu nie znam nazwy, więc w pierwszym momencie myślałem, że to jest coś takiego, ale nie było tego balonu, po prostu nie było widać.
Jakby pan określił prędkość tego przesuwania się? No rozumiem, że to nie jest takie proste, ale w kilometrach na godzinę.
No właśnie to było w kilometrach na godzinę, no to była dość wolna prędkość, generalnie taka trochę, znaczy no samoloty na pewno tak nie latają, prawda? Samolot potrzebuje szybką prędkość, żeby lecieć. Balon, no jeżeli jest unoszony prędkością wiatru, to mniej więcej w takim tempie, ale wydaje mi się, że ten przedmiot, ten pojazd troszeczkę był szybszy. To było coś takiego.
Rozumiem.
Tak jakby, nie wiem, helikopter podchodził do lądowania, leciał w poprzek drogi. No trudno mi określić, jaka to była prędkość.
Ale wyklucza pan helikopter.
Helikopter też wykluczony, tak jak mówiłem, nad tym takim owalnym kształtem po prostu niczego nie było.
Czy w samochodzie byli jeszcze jacyś pasażerowie?
Albo było tak, jak zanosu. No nie, no problem w tym, że byłem tylko i wyłącznie sam.
Opowiadał pan o tym komuś, co pan widział?
Tak, 15 lutego tego samego dnia ze stacji Orlen dzwoniłem do mojego wspólnika, do szwagra, również się kontaktowałem z dziewczyną tego samego dnia. Następnego dnia, 16 lutego, byłem w miejscowości Węgorzyno, to jest zachodniopomorskie, koło Nowogardu, o którym wspomniałem, tam jest rodzina ciocia, której też to wspomniałem, ale wszyscy to potraktowaliśmy na zasadzie, że kurczę, no pewnie coś takiego wytłumaczalnego, normalnego. Także kilka osób wówczas poinformowałem, później oczywiście zapomniałem o całej sytuacji. Dopiero przez przypadek, że wczoraj, bo nie, przedwczoraj weszłem na Państwa stronę, szukając informacji o trzęsieniu ziemi w Japonii, co było powodem. Tam zobaczyłem, że była jakaś ponoć inwazja, znaczy inwazja, nie inwazja, że ponoć zostały zaobserwowane tego typu obiekt. Inne obiekty, prawda, ale też
Dobrze. Czy pan kiedyś widział tego typu obiekt i czy wierzył pan w to, że takie obiekty są?
nie, wie pan co, pierwszy raz się z czymś takim spotkałem, czy wierzył, no trudno mi określić, no nie miałem do czynienia z czymś takim, więc trudno powiedzieć, czy tego chyba raczej nie.
I już rozumiem. I już na koniec, pan sugeruje, że ten obiekt mógł wylądować, tak? Tak przynajmniej z jego toru wydawało się.
Tak, takie mam wrażenie, ale co się dokładnie z tym działo, no trudno mi powiedzieć, poleciał w stronę łąk, lasów, które gdzieś tam przy autostradzie były. Ale miałem wrażenie, jakby schodził do lądowania, czy był coraz niższy.
Postanowił pan zachować anonimowość po to, żeby się po prostu nie narazić na śmieszność.
Tak, zajmuję się akurat taką działalnością, gdzie jestem dość rozpoznawalną osobą, więc wolałbym zostawić to anonimowe.